Czy Unia otrzymuje uzasadnienie, na jakiej zasadzie członek został skreślony z listy członkowskiej?
No właśnie, o!
Y, Unia, y, rozumiem, mamy siedmiu organizacji sponsorujących. Każda ma inne reguły, dla- kto, je- kto ma być prawo członkiem.
Ja, ja pytam się, czy dostaje uzasadnienie z centrum.
Nie, nie dostajemy ani od górali uzasadnienia, ani od, rozumiesz, innych.
My rozmawiamy o Centrum Polsko-Słowiańskim.
Ale my mówimy o... Nie, nie. Ja jako Unia, ale ja, ja, ja patrzę jako na siedmiu organizacji sponsorujących i każda ma inne reguły członkowskie.
Jesteśmy przed drzwiami Centrum Polsko-Słowiańskiego.
I ja teraz my jako Unia nie będziemy sprawdzali, czy w Kopek został usunięty poprawnie, czy nie. Czy został, rozumiesz, y, tego usunięty z parady Płaskiego poprawnie, czy nie. To należy do organizacji sponsorujących.
Proszę Państwa, a czy ja mogę skorzystać z okazji, że mam tutaj dwóch dyrektorów Unii Kredytowej, zadać Wam pytanie na temat Unii?
A dlaczego nie mamy problemów z innymi?
Y, Bo Pan na zebraniu powiedział o tych 400 milionach, które były zainwestowane i że to są za, zabezpieczenia federalne.
Tak. Y, s- Są, y, tak.
Ale ja mogę skończyć pytanie, zanim Pan odpowie.
No właśnie też to przerywa.
Proszę Pana, no więc tak.
To samo.
400 milionów z tego, co Pan powiedział, są zainwestowane w e, Freddie Mac and Fannie Mae.
Fannie Mae and Freddie Mac y, tego.
Czy pan sprawdzał ostatnio w, e, w, w takiej gazecie jak Wall Street Journal na przykład, ile te firmy tracą pieniędzy i czy pan wie, co to są mortgage backed security i czy pan, czy pan wie, y, czy te mortgage backed security, czy pan wie, w jaki sposób wpłynęło na te dwie, na te dwie organizacje federalne, które były stworzone, tak jak pan pewnie wie jako finansista, w celu jednym i bardzo prostym, żeby dać mortgage ludziom, których tych mortgage nie zasługują.
Tak. Tak.
No więc pan, tak proszę pana, no bo teraz te firmy tracą. Pan wie, no bo to, proszę pana, to nie są informacje, którą ja tutaj mówię codziennie, proszę państwa, Wall Street Journal.
Tak, teraz są pieniądze, tak. Tak. Nie, są publiczne.
Wy jako nasza Unia, jako nasi przedstawiciele, pan zatrudnia specjalistów, którzy biorą i wkładają 400 milionów dolarów na y, inwestycje, które przynoszą straty. Wszyscy, proszę pana,
Nie, przepraszam, nie przynoszą straty dla nas.
Ale patrzcie, przerywa, no.
ale, ale no dobra, dobrze, to, to ja chcę zadać panu pytanie.
To samo tajemnica przecież.
Czy może by pan nam po powiedział, ile zysku, albo pani, pani Marzena, jeśli pani może, nie wiem, wy jako dyrektorzy,
Nie, raczej, raczej nie, nie, nie.
Ja nie, nie mogę.
czy, czy wy możecie powiedzieć nam, ile zysku przynoszą te inwestycje e, w skali rocznej, miesięcznej i ile strat?
Pan prezes nie pozwoli.
Bo pan cały czas, przepraszam, ja tylko skończę.
Mogę, czy mogę powiedzieć tak?
Pan cały czas mówi, że to jest organizacja demokratyczna, że to jest własność członków.
Która? Unia czy Centrum? Unia, Unia też, tak.
Unia, Unia, mówimy o Unii.
Unia, Unia, Unia.
Mówimy o Unii, bo pan jest jako dyrektor Unii, pan tutaj mówi, że pan jest dyrektorem centrum, nie chce pan odpowiadać na pytania związane z...
Nie, ja jestem, jestem członkiem Centrum.
ce- No zło, jest pan członkiem, no więc pytanie, jeśli chodzi o Unię. Jest to własność członków, prawda?
Tak.
Pa, cały czas pan mówi, że członkowie decydują i tak dalej. Czy członkowie mają prawdę? Oczywiście, pan mówi, że nie możemy decydować jako członkowie o decyzjach, które podejmują dyrektorzy, ale jako członkowie mamy prawo wiedzieć, kto te decyzje podejmuje i ile pieniędzy w skali rocznej, powiedzmy, decyzje e, Rady Inwestycyjnej nas kosztują.
Tak. Moc...
Czy może pan powiedzieć w nu- numer mi na przykład na dzień dzisiejszy z poprzedniego roku, ile ta inwestycja 400 milionów przyniosła wam zysku lub strat? Czy to też jest tajemnica, czy to jest dostępne dla członków?
Ja, o ile wiem, to z- w przyszłym roku, my, to znaczy, to, to, to zależy od księgowości.
O, o, to ja pytam, proszę pana, ja rozumiem, ale proszę pana, proszę pana, ja rozumiem.
Jak, ma- mamy część p- p- papierów wartościowych, które tak zwane mark to market, część, które mamy held to maturity.
Proszę pana, pro, pytanie jest proste.
To, jest, to nie, jest, nie jest proste pytanie.
Ja, ale nie, jest bardzo proste pytanie. Ma pan cztery palce, proszę pana. Włożył pan je do tego kieszeni i pa, pytam pana, ile pan ma tam palców? To samo. Wziął pan 400 milionów dolarów, włożył pan do tej kieszeni, ja chcę zobaczyć, ile jak pan je wyciągnie, to czy tam zostało 400 milionów, czy zostało połowę z tego, czy, czy zarobił pan na tym, powiedzmy 450.
Tak.
Pytanie jest proste, ja nie chcę, żeby pan mi mówił o amerykańskiej finansowości i tak dalej, bo pan też jest w błędzie, jeśli chodzi o, o te budynki, bo ja też jestem właścicielem budynku, wie pan, tak to nie jest, ale nie będziemy o tym mówić.
Dobrze. No dobrze, te- teraz. y, Ale. Tak.
Yy, proszę pana, yy, niech pan mi odpowie. Ile te 400 milionów dolarów przynosi nam tutaj wszystkim członkom czystego zysku albo czystej straty?
Powiedz, y, z tego w tej chwili oszacowanie będzie.
Oszacowanie.
Między 2,5% a 3,5% rocznie przynosi y, tego y, zysku w tej chwili. Czyli mamy 400 milionów, nadal mamy 400 milionów i dostajemy w granicach, powiedziałbym, no mówię, między 2,5% a 3,5% rocznie. Na 400 milionach to będzie tak, ile powiedział.
Freddie Mac i Freddie Mac pa, państwu płacą te pieniądze.
Tak. Dlaczego? Płacą i dokładnie płacą, bo jaka jest gwarancja tego, że mają płacić? Rząd amerykański, który mimo, że Freddie Mac może zbankrutować, rząd amerykański y, tego y, będzie to płacił. Przez i unie kredytowe są ubezpieczone, każde nasze konto jest ubezpieczone też przez rząd amerykański. Pan może powiedzieć, rząd amerykański umyje ręce i nie będzie nam y, y, zwracał.
Panie Bortnik,
U, u, co?
Albo zbankrutuje.
Rząd amerykański, jeżeli rząd amerykański zbankrutuje, to my będziemy mieli problemy w Unii, zgadzam się.
Panie Bortnik, pan powiedział, że dochód wynosi y, 2,5%, tak?
2,5 do 3,5%, to zależy które.
2,5%. To nawet inflacji nie, nie pokrywa to.
Jaka jest inflacja obecnie? Czy prawie w ogóle nie ma inflacji?
No. Jak nie ma inflacji?
Proszę pana, 4,5.
4,5%, proszę pana.
To możemy, dy- to możemy dy, dy, dyskutować. CPI ile w tej chwili jest?
Nie, to nie ma dyskutować.
Mniej, mniej niż 1%.
Proszę pana, to nie ma o czym dyskutować.
Czy pan liczy, liczy powiedziałem, tego, tak zwany energia, czy nie w tym wszystkim?
Bo proszę pana, ci ludzie, którzy są tutaj, nie, no tu ci ludzie, którzy są tutaj, to na pewno kupują jedzenie, prawda? I co miesiąc idziemy do sklepu i jest coraz droższe.
Przepraszam. A, ta, a może co miesiąc wartość tego domu idzie w dół i w dół i w dół.
Płacimy to.
No bo jest i domy
Ale proszę pana,
Proszę pana, nie na Greenpoincie, nie na Greenpoincie.
tanieją, to, to inflacja to jest trudna rzecz. No ale, ale, ale wiesz.
W Manhattan.
nie, ale my mówimy o zainwestowaniu tutaj pieniędzy 400 milionów, gdzie jest dochód z tego 3 czy 2,5%, który nawet nie pokrywa praktycznie rzecz biorąc.
A, rozumiem.
A, a jakie ma pan lepsze, be- bezpieczniejsze d- d- tego papier wartościowy, które że, te, te, rządy Amery- tego obligacja rządu amerykańskiego płacą w tej chwili 2%,
Niż rząd amerykański.
Proszę pana, w ludzi trzeba inwestować, tak jak wszystkie organizacje etniczne organizują w ludzi, inwestują.
mniej. Wcale nie tak łatwo znaleźć, o, gdzie te pożyczki. Właśnie, a to mamy wielki problem. Państwo nie chcą brać pożyczek. My mamy ile nasze panie. y,
Ja zaraz się zapytam się w sprawie pożyczek.
Ale to nie, że nie chcą brać, panie Tomaszu, bo wy po prostu nie dajecie nam pożyczek.
Posłuchaj, w
Ale pytanie takie, czy my
Po prostu.
sprawie pożyczek.
mamy dawać pożyczki takie sobie, czy naprawdę dobre pożyczki?
Nie, porządne. Po, no jakie znaczy się takie sobie?
Okej.
W, w, w Arizonie, w Kali- Arizonie, w Nevadzie dawali takie sobie pożyczki, w
Jakie znaczy takie
Pana,
tej chwili tam jest wielki
No, no,
ale pan
problem.
no, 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 to jest nieprawda.
zainwestował w Freddie Mac and Freddie Mac, który daje takie same, takie
To nie...
Proszę?
sobie pożyczki. Freddie Mac and Freddie May, Fannie Mae dają takie sobie pożyczki. Oni stworzyli ten cały finansowy e, balon teraz przez zrobienie mortgage backed securities, proszę pana.
A, ale tak.
To jest tak, pan pożycza im pieniądze, żeby oni dawali takie sobie pożyczki, ale dla nas Polaków, dla nas e, członków tutaj pan takich samych pożyczek nie chce dać.
Nie ma pożyczek. Ale przepraszam,
No to gdzie jest
Bo nie
nie, nie, nie,
polityka?
da, bo my zarabiamy za mało, bo 200 tysięcy to jest za mało.
chwileczkę. My chcemy jako członkowie, nasi członkowie dobrze spła- spłacają pożyczki i jest bardzo, bardzo, mamy porządne portfolio. Teraz, jeżeli chce- inwestujemy nadwyżki, inwestujemy w papiery amerykańskie rządowe. Zakładając, że rząd amerykański jest stabilny i będzie, i będzie i jeżeli rząd amerykański będzie ok, to my będziemy ok.
Panie, panie prezesie, ale pan jest matematyk, ja jeszcze raz panu tłumaczę.
Tak.
Bierze pan pieniądze, wpłaca pan coś, co tam pan dostaje 3% z tego. 3% to jest niewystarczające, żeby zapłacić inflację. Po prostu chcę pana zapytać, gdzie jest sens? Bo chodzi o inwestycje pieniędzy w swoich ludzi, bo ma pan identyczny zwrot. Czy pan ma teraz 3% zwrotu, proszę pana, a na, na mortgage'ach, gdyby pan je dał ludziom, miały pan, a, a pan zainwestował przy pana w co w też bardzo ryzykowne, bo, bo Freddie May i Freddie Mac
Czy my nie dajemy e, mortgages? My staramy się, jak każdy, kto prawie każdy kto przyjdzie, my staramy się dawać mortgages. No przecież e, nasz główny biznes jest dawanie mortgages. To dlaczego nie, nie dawać?
Mnie nawet 10 tysięcy nie chcieli dać, co ja jestem 30 lat tutaj.
Jedno, jedno jest pytanie. Ja wziąłem, przyfinansowałem samochód i zamiast dostać 3,5% dostałem 9% płacę.
Na 10 tysięcy mi odmówili.
A czy ja mogę zmienić pytanie na chwileczkę?
A to chyba po- pożyczka personalna, personalna, a nie na samochód.
Panie Bortnik, słuchajcie państwo.
Na samochód to było.
Panie dyrektorze, złożyłam o 10 tysięcy,
Drugi. Chciałem...
Tak.
jestem tu 30 lat i mi odmowę dali.
A, a,
Bo wszystkim dają,
Dwa, dwa mi...
a, a jaka, była, jaka
bo wszystkim dają.
Na jakiej Nie wiem, nie, na jakiej podstawie.
była przyczyna, pani pamięta? A, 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 na ogół, e, patrząc, czy pani ma historię kredytową.
Na dom.
Jaką pani ma historię kredytową?
Mam
To jest...
Ja, ja
dobro, bardzo dobro mam.
No właśnie, bo to jest na ogół po- przyczyna.
też miałem, też miałem dobro i też nie chcieli mi da- zrobić przyfinansowanie na dom.
Właśnie mam bardzo dobro. Janczewska Halina.
O.
Proszę pana,
Ale
Janczewska Halina.
Nic nie da się.
obiecywał pan, pan nam ogłosić w prasie nazwy instytucji, w których zainwestował pan pieniądze Unii. Do tej pory cisza.
mamy Freddie Mac and Fannie Mae, to są nasze główne...
A nas to interesuje.
E, i, ale one są, są gwarantowane przez rząd amerykański.
Dobrze.
Są tak zwane jeszcze inne CMO, tak zwane prywaty, p- prywatne CMO i tam są duże straty. Ale my jako Unia nie mamy prawa tam, tam inwestować.